Chcesz sprzedać mieszkanie szybko i w atrakcyjnej cenie? Może wyjeżdżasz z kraju, od dłuższego czasu próbujesz samodzielnie sprzedać nieruchomość lub zwyczajnie nie chcesz przechodzić przez paromiesięczny proces sprzedaży. To możliwe. Skorzystaj z usługi iBuying. Spotkamy się z Tobą w mieszkaniu. Podzielimy się wiedzą i pokażemy transakcje zrealizowane w Twojej okolicy. Przygotujemy indywidualną ofertę zakupu, abyś mógł jak najszybciej podjąć decyzję. Na koniec pomożemy Ci w zebraniu niezbędnych dokumentów i umówimy termin spotkania u notariusza. Mieszkania kupujemy bez kredytu, od ręki, za posiadane środki. Bezpieczeństwo transakcji gwarantuje depozyt notarialny. Wystarczy przekazać nam klucze i załatwione. Cała transakcja jest możliwa nawet w tydzień. Sonar Home. Wyceniamy, doradzamy, kupujemy.